W dzisiejszym odcinku tematycznym o żołnierzach wyklętych, tak zwanych, ile było ofiar właśnie tych grup zbrojnych działających po II wojnie światowej. Będę tutaj operował danymi przedstawionymi przez historyków, m.in. Augusta Grabskiego, historyka współpracującego z Żydowskim Instytutem Historycznym, ale również autorów tak zwanego Atlasu Polskiego Podziemia Niepodległościowego 1944-1956, wydanego przez Instytut Pamięci Narodowej. Paradoksalnie właśnie instytut, który teraz gloryfikuje tak zwanych wyklętych, dostarczył danych na temat wielu ich zbrodni, tego jakie skutki miała działalność tych grup zbrojnych. Według Atlasu Podziemia Niepodległościowego w walkach po II wojnie światowej mogło zginąć nawet 10 tysięcy cywilów. Jest to wysokość strat większa od szacunków podawanych przez innych historyków, którzy mówią o udokumentowanych 5043 osobach cywilnych zabitych, zamordowanych przez tak zwanych wyklętych, w tym 187 dzieciach do 14 lat. Według Augusta Grabskiego nawet 700 osób narodowości żydowskiej, w ogromnej większości cywilów, którzy przeżyli Holokaust, także zalicza się do tej grupy ofiar podziemia tak zwanego niepodległościowego. Żeby to bardziej sprecyzować, jak wyglądały działania takich oddziałów, mamy dane między innymi o grupie Józefa Kurasia Ognia, watażki działającego na Podhalu, który między kwietniem 1945 roku a lutym 1947 roku zabił 430 osób, w tym 76 funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa, 70 funkcjonariuszy Milicji Obywatelskiej, 45 żołnierzy Wojska Polskiego, w tym żołnierzy nieuzbrojonych, na przykład na przepustkach wracających z frontu, 28 członków Polskiej Partii Robotniczej. Tutaj również można mówić o zbrodniach wojennych, ponieważ mordowano na przykład wójtów wiosek, lokalnych działaczy tylko za to, że przynależeli do partii, a motywy przynależności do partii mogły być bardzo różne. 27 żołnierzy radzieckich, również głównie wracających z frontu, częściowo nieuzbrojonych, 53 żydowskich cywilów i co najmniej 131 osób nie mających bezpośrednio związku z działalnością nowej władzy, no czyli cywilów. To jest jasne, że w tym momencie chodzi o zwykłe morderstwa, zbrodnie wojenne. Mamy przykłady zresztą takich zbrodni wojennych kilku największych, między innymi pacyfikacja wsi białoruskich przez oddział watażki Romualda Rajsa Burego, który zabił co najmniej 79 osób. To udowodnił prokurator Instytutu Pamięci Narodowej ustaleniami z dnia 30 czerwca 2005 roku, więc te zbrodnie są udokumentowane, mają charakter zbrodni o charakterze czystek etnicznych i ludobójstwa. Tak samo zbrodnia w Wierzchowinach dokonana przez Bandę Narodowych Sił Zbrojnych, 194 albo 196 osób narodowości ukraińskiej zamordowanych w odwecie za działalność ukraińskiej powstańczej armii, ale zamordowani byli cywilami, którzy nie mieli nic wspólnego z wcześniejszymi mordami ludności polskiej, więc zdecydowanie tutaj też mamy do czynienia ze zbrodniami wojennymi. Jaki jest również problem z tymi zbrodniami, między innymi na funkcjonariuszach partyjnych, na działaczach Polskiej Partii Robotniczej? W trakcie II wojny światowej działało sądownictwo Polskiego Państwa Podziemnego, które każdą sprawę donosicielstwa, działania Volksdeutsche rozpatrywało, były prowadzone procesy podziemne, też rozpatrywano pewne działania, okoliczności, które działały na korzyść tych ludzi oskarżonych o zdradę i dopiero sąd podziemny wydawał wyrok i zlecał egzekutorom dokonanie egzekucji takiej osoby szkodliwej dla podziemia, działającej na niekorzyść okupowanej ludności. W przypadku oddziałów które zostały w lasach po II wojnie światowej, no nie można mówić o żadnym sądzie. To były samosądy dokonywane przez watażków, zwykle w związku z jakimiś ich zaszłościami, często osobistymi, nie mającymi do czynienia nic z polityką, lub właśnie, tak jak powiedziałem wcześniej, mordowanie ludzi tylko za przynależność partyjną. A po II wojnie światowej Polska Partia Robotnicza, jak również Polska Partia Socjalistyczna no, zyskiwały nowych członków, coraz więcej ludzi włączało się w odbudowę, więc tak zwani wyklęci mordowali ludzi włączających się w odbudowę Polski i dlatego mogą zostać uznani właśnie za sprawców zbrodni wojennych. Nie można tych działań łączyć w żaden sposób z rotmistrzem Pileckim, z generałem Nilem Fieldorfem. Tutaj bardzo propagandowo zbrodniarze zostali połączeni z ludźmi, którzy działalności zbrojnej nie prowadzili, czy wręcz zniechęcali do działalności zbrojnej. To jest kolejny argument na to, iż kult żołnierzy wyklętych ma niewiele wspólnego z badaniami historycznymi, jest tylko i wyłącznie propagandową wydmuszką.